Gram Natalię Radinę, redaktor opozycyjnego portalu, dziennikarkę aresztowaną w 2010 roku. Bardzo konkretną i piękną kobietę.
Ochrona sprawdza cele co 2-3 minuty, ale mnie współwięźniarki wpychały pod prycze, więc nie mogli mnie widzieć.
Uczę się kręcić hula hop. To jest taka nowość w mojej postaci. Co myślałam, że przyjdzie mi bardzo łatwo, bo kiedyś w dzieciństwie czyniłam to namiętnie, później okazało się, że wcale to takie proste nie jest i zajmuje mi to <laughs> chyba najwięcej czasu oprócz nauki tekstu. I kiedy to już udało się jakoś ogarnąć, okazało się, że cała reszta jest o wiele trudniejsza, bo tekst jest dokumentalny, tak żeby to brzmiało dla widza przystępnie, ciekawie, żeby w tym natłoku informacji znalazł coś, co wzbudza emocje, co jest ludzkie, żeby to nie brzmiało jak historia, bo jest to też dosyć zbliżone moim zdaniem do naszej historii, do czasów komunizmu, PRL-u i tak dalej, i tak dalej, w związku z czym, żeby ludzie byli w stanie uwierzyć, że to się aktualnie dzieje za granicą, że to nie jest żadna abstrakcja, nie są właśnie żadne fakty historyczne, tylko coś, co w tym momencie ci ludzie przeżywają. Nam było o wiele prościej, bo poznaliśmy te panie, poznaliśmy przyjaciół Koli, Nataszy, czyli reżyserów tego spektaklu. W związku z czym łatwiej jest uwierzyć, bo ma się obok coś namacalnego i kogoś, kto po prostu opowiada o swoich doświadczeniach, o swoich przeżyciach i wtedy jest to wstrząsające. My musimy to podać tak, żeby to było przejrzyste, a jeżeli wywoła emocje, to tylko pozostaje nam się cieszyć. Mamy nadzieję, że tak będzie. No jest to trudne zadanie.
A ja zostawiłam rzeczy, w których mnie aresztowali. Wyprałam, ale zostawiłam dla zasady.
Serdecznie zapraszamy na premierę. Proszę się nie przerażać. Ten spektakl będzie nie tylko polityczny, ale również śmieszny i myślę, że przyjemny do oglądania i mądry. To na pewno. 9 czerwca scena kameralna Teatr Polski w Warszawie. Serdecznie zapraszamy.